A teraz mamy dla Państwa rozmowę z profesorem Radosławem Laskowskim, fizjologiem sportu. Pan profesor jest też trenerem judo klasy mistrzowskiej, podkreślam, no i wykładowcą Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku. I pan profesor będzie nas uczyć tego, jak ruszać się mądrze, tak, żeby z tego korzystać jak najwięcej, w absolutnie pozytywnym sensie dla naszego zdrowia, dla naszych, naszych mięśni, dla naszego samopoczucia i tak, żeby sobie przy okazji jakiejś krzywdy nie zrobić najzwyczajniej w świecie. Zapraszam Państwa na rozmowę z panem profesorem Radosławem Laskowskim.
Na co dzień zajmuję się fizjologią wysiłku, fizjologią sportu. Jestem też trenerem judo klasy mistrzowskiej. Prowadzę zespół klubu sportowego A Z S A W F I S Gdańsk. Osobiście rekomenduję judo jako dyscyplinę sportową dla każdej grupy wiekowej. Również dla seniorów plus sześćdziesiąt, plus sześćdziesiąt pięć, plus siedemdziesiąt, a nawet i starszych. Starszych. Ale dlaczego? Dlatego, że w judo istotna jest postawa i kształtowanie mięśni postawy ciała. A jeżeli kształtujemy mięśnie postawy ciała, siłę mięśni postawy ciała, to jest również to pomocne w mobilności. A nie ma nic ważniejszego u ludzi starszych jak postawa ciała i mobilność. Jeżeli człowiek starszy jest mobilny, prawidłowo będzie działał układ krążeniowo-oddechowy i to jest mniej narażony taka osoba będzie na, na choroby cywilizacyjne. Co można było powiedzieć na temat mojego ukochanego judo? Otóż jeżeli chodzi o e, nie tylko siłę mięśni postawy ciała kształtujemy w judo w każdym wieku, e, ale również e, to judo ma wpływ na funkcje wykonawcze. Moje ostatnie kilkumiesięczne badania e, związane z treningiem judo e, z ludźmi w plus sześćdziesiąt pięć wykazały, że znacząco e, poprawiają się funkcje wykonawcze u ludzi po e, kilkunastotygodniowym treningu judo, trzy razy w tygodniu. Oczywiście są to tylko wybrane elementy judo, nie ma tych elementów związanych z dźwignią, duszeniem, nie ma elementów zbyt skomplikowanymi technikami, rzutami, dlatego że no, byłoby to niebezpieczne dla ludzi starszych. Judo to oczywiście postawa, to mięśnie postawy ciała, to prawidłowa mobilność, ale również Bezpiecze-, bezpieczeństwo, bezpieczne, uczymy bezpiecznego upadania, co oczywiście w każdym wieku jest bardzo istotne, a w szczególności, w szczególności u ludzi y, starszych, seniorów. I to jest właściwie taka główna odpowiedź na to, dlaczego rekomenduję moje ukochane judo dla ludzi plus sześćdziesiąt, seniorów. Jest to sprawdzone naukowo, y, bardzo wszechstronna y, gama jest różnego rodzaju technik, ćwiczeń.
Również, tak jak powiedziałem, dla ludzi starszych.
Ludzie często boją się uprawiania judo czy innych sztuk walki, boją się kontuzji, boją się jakichś nagłych przypadków. Czy słusznie?
Oczywiście w judo sportowym, profesjonalnym, zawodowym y, jesteśmy narażeni na urazy, gdyż jest bardzo duża intensywność i ćwiczeń, i są walki, y, walki sparingowe, walki na zawodach, jest walka o medale Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich. Natomiast w judo rekreacyjnym, w judo, kiedy y, trenują seniorzy y, plus sześćdziesiąt, są to tylko wybrane elementy. Nie ma walk sparingowych, nie ma elementów związanych z zbyt niebezpiecznymi rzutami, więc a są takie elementy, gdzie osoby trenujące judo wykonują te elementy samodzielnie, nawet bez udziału partnera. I to jest właśnie ten plus tego judo, że, że możemy kształtować siłę mięśni w tak podeszłym już wieku, samodzielnie wykonując pewne elementy techniki judo.
Wspominałeś o badaniach. Jak dokładnie te badania wyglądały? Na czym polegały?
Badania polegały, że przed takim eksperymentem oczywiście była, były badania lekarskie, wywiad lekarski i badania lekarskie seniorów. Następnie seniorzy wykonali grupę testów, testów związanych z siłą mięśni na specjalnej aparaturze Biodex. Następnie wykonali badania równowagi, to jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o trening judo. No i oczywiście badania, które miały zadanie określić ich sprawność funkcji wykonawczych. To są badania psychoruchowe. Potem wykonali, wykonali, wykonali dwunastotygodniowy trening, trzy razy w tygodniu. W dwóch grupach, jedna grupa trenowała, a druga była grupą kontrolną. I po tych dwunastu tygodniach treningu również wykonaliśmy takie same badania. Więc, no i wykazaliśmy w tych badaniach poprawę funkcji wykonawczych, wykazaliśmy w tych badaniach poprawę równowagi i wybranych mięśni postawy ciała. Były to zmiany istotne statystycznie, więc naukowo udowodniliśmy, udowodniliśmy to, że to judo w plus sześćdziesiąt, właściwie plus sześćdziesiąt pięć sprawdza się, jeżeli chodzi o te, te mechanizmy teczności, które, które założyliśmy i pytania, nad pytania naukowo odpowiedzieliśmy.
Czy ruch typu judo czy inne sztuki walki pomaga również w zachowaniu tych czynności umysłowych? Myślę tutaj o chorobach wieku starszego, jeśli chodzi o demencję.
To znaczy, no, niestety no, <laughs> choroba Alzheimera nie jest chorobą, jest nieuleczalną chorobą tak naprawdę, czy choroby takie jak Parkinson, są to choroby, które przynajmniej na razie z badania podstawowe na zwierzętach nie wykazały Nie wykazano takich wyników, aby były to choroby uleczalne. Niemniej jednak pewne, w pewnych okresach, jeżeli będziemy aktywni fizycznie, to można zwolnić postępowanie takiej choroby i to jest też istotne. Badania już na podstawowe, laboratoryjne na, na myszkach i szczurach wykazały, że, że można w pewnym sensie przyhamować szybkość rozwoju takiej, takiej choroby, niemniej jednak jest to jeszcze nieuleczalne. Natomiast rzeczywiście u tych naszych badanych i trenowanych ludzi plus sześćdziesiąt pięć wykazaliśmy poprawę tych funkcji wykonawczych, co niewątpliwie no, może, to nie jest oczywiście zbadany mechanizm przez nas, może wskazywać na to, że jeżeli ktoś z tych badanych ma pewne tendencje albo już początki rozwoju, rozwijania się Alzheimera na przykład, mogło to troszeczkę przyhamować rozwój tej, tej choroby.
Kolejny specjalista od mądrych aktywności, mądrej aktywności, doktor Byun Seung Jin z Korei Południowej, wykładowca, specjalista z zakresu wychowania fizycznego, trener koreańskich sztuk walki klasy mistrzowskiej, no i jeszcze certyfikowany instruktor Międzynarodowego Centrum Sztuk Walki UNESCO. Proszę posłuchać.
Sztuki walki uprawiają nie tylko ludzie młodzi, choć dla osób starszych w trenowaniu ważniejszy jest aspekt zdrowotny.
아, 한국의 무술은 그 나이가 많은 사람들한테 여러 가지 그 좋은 점이 있는데, 첫 번째는 그 관절 각이 굉장히 나이 들면서 작아집니다.
Wraz z wiekiem pogarsza się ruchomość naszych stawów. Dzięki treningowi sztuk walki kąt ugięcia kończyn w stawach powiększa się, a same stawy i ścięgna stają się bardziej elastyczne.
그래서 그 무술을 익히면서 관절각이 넓어지고, 두 번째는 이 뼈에 있는 그 구멍이 커집니다.
Podobnie sytuacja ma się z układem kostnym. W starszym wieku gęstość mineralna kości zmniejsza się, przez co stają się one bardziej podatne na złamania.
그러면은 넘어지거나 했을 때 뼈가 어, 쉽게 부러지고 그렇습니다. 그래서 어, 부드러운 동작을 통해서 동양 무술의 부드러운 동작을 통해서 그 좀 연로하신 분이나 나이 드신 분께 어, 맞는 운동을 지금 제공하고, 여러 실험에서 그런 그 프로그램들이 활성화되고,
Dzięki ruchowi, podczas którego mięśnie uciskają na kości, gęstość tkanki kostnej się poprawia, a dzięki temu również zmniejsza się ryzyko złamań. Dlatego w treningach skierowanych do osób starszych orientalne sztuki walki wykorzystują łagodny ruch, który poprawia zarówno pracę stawów i mięśni, jak i gęstość mineralną kości.
어, 또한 그 동양의 무술은 어, 나이 드신 어르신들께 그 몸의 밸런스와 어, 빠른 반응들을 어, 일으킬 수 있는 그러한 프로그램들을 가지고 있습니다.
Jak pokazują statystyki, osoby starsze częściej cierpią na zaburzenie równowagi i wykazują się opóźnionym czasem reakcji. Treningi sztuk walki poprawiają oba te aspekty. W koreańskich sztukach walki wykorzystujemy specjalny program treningowy oparty na pracy z partnerem, nazywany treningiem czucia lub treningiem równowagi.
예를 들어서 길을 가다가 넘어지거나 아니면 사고가 나거나 아니면은 어, 어떤 위험이 닥쳤을 때 거기에 빨리 반응할 수 있는 여러 가지 트레이닝들이 그 무술 안에, 무술 수련 안에
Wielokrotnie powtarzane ćwiczenia pomogą nam w sytuacjach, gdy na przykład potykamy się na ulicy i tracimy równowagę lub musimy wykazać się refleksem w obliczu nadjeżdżającego roweru czy samochodu. W wieku senioralnym, pewnie jak w każdym wieku, zmagamy się ze stresem zarówno umysłu, jak i ciała.
어, 또한 동양의 무술은 나이 드신 분들한테 그 쉽게 그 화가 나는 것들을 그 마인드를 컨트롤할 수 있는 여러 가지 프로그램을 제공합니다.
Zamartwiamy się lub złościmy, kiedy coś nam nie wychodzi. I tu przyjdzie nam z pomocą trening sztuk walki.
예를 들어서
Praktykowane podczas treningów medytacja oraz techniki oddychania brzuchem i przeponą pomagają wyregulować pracę serca, dotlenić organizm i zredukować poziom stresu.
호흡이나 이런 천천히 하는 그 몸이 경직되거나 스트레스가 있을 때 그것을 해결해주는 좋은 방법 중에 하나입니다.
Do wypowiedzi pana profesora Laskowskiego i doktora Byuna chciałbym dodać tylko um, dwie sprawy. Po pierwsze, kwestia samooceny. Ta, jak wiemy, spada wraz z wiekiem, a niska samoocena prowadzi do wykluczeń. Starsi ludzie, bojąc się nowych sytuacji, bojąc się przychodzącego stresu, przestają wychodzić z domu, nie chcą spotykać nowych ludzi i sami izolują się od towarzystwa, od, od reszty społeczeństwa. I tu również przychodzą z pomocą sztuki walki. Wszystkie ćwiczenia, jak Państwo widzicie, odbywają się w grupie. Często ćwiczymy w parach. Takie ćwiczenia w parach pozwalają na nawiązanie bliskich kontaktów. Jest to kontakt zarówno psychiczny, kiedy musimy skonfrontować się z osobą stojącą naprzeciwko nas, jak i kontakt fizyczny poprzez dotyk. Te dwie formy kontaktu sprawiają, że no, nie tylko starsi ludzie, ale wszyscy nabierają odwagi. Odważniej patrzą, spoglądają na świat, nie boją się nowych wyzwań, a co za tym idzie, chętniej wychodzą z domu, aby spotykać się z ludźmi. Drugą sprawą, o której wspominał pan doktor Byun, są ćwiczenia oddechowe. Te ćwiczenia, jak mówił, wpływają na pracę serca, na pracę płuc, ale również pomagają redukować stres. To, to też jest ważny aspekt samych ćwiczeń sztuk walki. I już na sam koniec chciałem tylko wspomnieć, że trenowanie daje szczęście, daje poczucie szczęścia, daje dużo radości. Te wszystkie endorfiny, które napływają do naszego mózgu, sprawiają, że wychodzimy z treningu może i zmęczeni, ale bardzo szczęśliwi. Dlatego wszystkim gorąco polecam trenowanie sztuk walki.